Jeżeli uważasz, że jest Ci ciężko i że naprawdę nie możesz ruszyć dupy, to posłuchaj tej historii, która przydarzyła mi się jako trenerowi na siłowni dosłownie dwa tygodnie temu. Dostaję informację, że chłopak jest zainteresowany treningiem. Umawiam się z nim na spotkanie, spotykamy się, robimy pierwszy taki delikatny trening, siadamy, jest zainteresowany, podpisujemy kontrakt. Zaczynamy wypisywanie, imię, nazwisko, data urodzenia, wiek. Mówi mi, ile ma lat, ja do niego mówię, że wygląda dość młodo jak na swój wiek. A on mi mówi, że, że to jest taki umowny wiek, bo tak naprawdę nie wie, ile ma lat, bo jego rodzice zginęli, kiedy był mały. Data jego urodzin jest ogólnie umownie przyjęta przez jego adopcyjnych rodziców we Francji. Tak więc chłopak nawet nie wie, ile ma lat dokładnie. Dodatkowo ustalamy priorytety, nad czym będziemy pracować. Okazuje się, że ma bardzo duży problem z górą ciała, ponieważ y, kiedy był mały, bardzo dużo siedział w więzieniu i miał ręce cały czas skute, związane z tyłu. Ten chłopak przyjechał do Francji z Etiopii. Ten chłopak y, buduje swoje życie na nowo, y, przyjeżdża całkiem fajnym autem, zapieprza bardzo ciężko, żeby móc cokolwiek osiągnąć i cokolwiek zrobić w swoim życiu. Także dalej ci jest ciężko?